Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Pierwszy dzień świąt Wielkiej Nocy. Każdy z nas ma wspomnienia jakieś z, z dzieciństwa, smaki dzieciństwa, ale moje wspomnienie kojarzy się z pierwszym dniem świąt, związane jest z kościołem garnizonowym w Lublinie. Tam była zawsze msza, no dużo tych mesz, mysz, me, no, mszy było, w, w, więc ja z reguły chodziłem na jedenastą, wchodziło się kupa ludzi, naprawdę atmosfera podniosła i było takie, włączały się organy. Zmartwychwstał Pan, zmartwych... No i, i tak się zaczynał organista i potem była przepiękna msza. Ja zwłaszcza tego włączenia organ, organów nie, nie zapomnę do końca życia. Proszę Państwa, nie chcę Państwa zanudzać, wiem, że nie macie czasu, będziecie świętować, zaraz jeść, pić i popuszczać. W związku z tym dzisiaj kurczacza czacza. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
Czeka sobie człowiek cały roczek Boży, żeby fajny utwór na Wielkanoc stworzyć. Panie, na coś jajecznego pomysł daj, z nieba głos.
To nie masz w kraju dosyć jaj?
Kurczacza czacza, tyle oznacza, że jest Wielkanoc, dziś nikt nikogo nie obsobacza. Kurczacza czacza, nie żadna kacza, trzeba świętować, gdy kurczacza czacza gra. Trudno się w tym roku rozsmakować w jaju, kiedy bomby lecą w niedalekim kraju. Może w końcu zauważy dobry Bóg, że w koszyku śmierdzi jakiś ruski zbóg. Kurczacza czacza, tyle oznacza, że jest Wielkanoc, dziś nikt nikogo nie obsobacza. Kurczacza czacza, nie żadna kacza, trzeba świętować, gdy kurczacza czacza gra. Kurczacza czacza, tyle oznacza, że jest Wielkanoc, dziś nikt nikogo nie obsobacza. Czacza nas buja, więc alleluja, trzeba świętować, gdy kurczacza czacza gra.